Kinga Kierczy, witam i zapraszam. To jest program Gość Dnia. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest ksiądz Adrian Chojnicki, duszpasterz, który działa z młodzieżą. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam serdecznie. Witajcie.
To księże, na początku takie pytanie, co z tą młodzieżą? Czy ta młodzież jest w kościele?
Mhm. Jest, jest obecna. My byśmy może chcieli, żeby to były tłumy, ale ostatnio mam też taką refleksję, że Jezus oczywiście przemawiał do tłumów, ale Jezus szukał indywidualnego człowieka. I tak akurat tutaj u nas w Chwałowicach mogę o tym powiedzieć, że są młodzi. Mamy choćby dwie wspólnoty młodzieżowe. Jest Oaza, w której jest około dwudziestu osób. Mamy też Jangi, których jest około siedemdziesięciu. Więc no, patrząc po grupach mogę o tym powiedzieć, że młodzi są. I to szczególnie też tacy młodzi, którzy chcą czegoś więcej, którzy szukają bardziej, chcą być bliżej właśnie Boga, że jeżeli naprawdę jest w nich pragnienie takiej bliskości z Bogiem, oni myślę, że to odnajdują.
Czyli można powiedzieć, że kończy się takie duszpasterstwo masowe, a zaczyna bardziej indywidualne.
Hmm. Ja myślę, że to są znaki czasu, nie? Że dzisiaj właśnie e, naprawdę bardzo mocno chodzi o to, żeby Jezusa osobiście spotkać, żeby Go osobiście doświadczyć, żeby wiara nie była już tylko wiarą z tradycji, bo siła tradycji robi się coraz mniejsza, a coraz większą siłę no, ma osobista relacja, żywa relacja, czyli to, że ktoś naprawdę mm, świadomie się modli, nie tylko bo tak trzeba, to nie są jakieś takie regułki, tylko to jest kontakt, to jest więź. I staramy się też młodych tak kształtować, żeby oni naprawdę mieli, mieli więź z Jezusem, żeby oni no, po prostu mieli osobistą relację, żywą, żywą.
Wspomniał ksiądz już o dwóch wspólnotach, czyli Kościół katolicki, mówiąc kolokwialnie, ma ofertę dla młodych ludzi.
Hmm. Tak, tak. Ma ofertę, ja z młodymi też tak widzę, że z młodymi trzeba być. I trochę tak nawet jak popatrzę na różne parafie, to działają też takie wspólnoty, które są takie, które mają takie flow dla młodych, nie? Które naprawdę dobrze działają. Tam nie ma jakiejś takiej katolipy, tylko jest, no, jest, jest energia, nie? Jest, jest taka radość, jest, jest takie przyjęcie, są ciekawe rzeczy, nie? Nie wiem, przypominam sobie ostatnie nasze spotkanie, to co robiliśmy z młodymi, Q and A, nie? Czyli młodzi naprawdę mogli zadawać pytania, później co modlitwa. Modlitwa, która jest też taka naprawdę żywa, gdzie wchodzą też konkretne instrumenty, nie? Czyli to, co robimy, chcemy, żeby było po prostu jak najlepsze, nie? Bo dzisiaj naprawdę młodzi mają, wiecie, tysiące różnych możliwości i propozycji i my też chcemy zatroszczyć się o to, żeby rozwijali się też duchowo, żeby rozwijali się w kontakcie z Bogiem i to też musi być, musi być atrakcyjne. I jak bardzo często, jak młody tego zakosztuje, przyjdzie, zobaczy, że jest jakaś taka dobra atmosfera, jest takie przyjęcie, jest taka bardzo często radość na tych spotkaniach, nie? No to młody chce później przychodzić, no i jest rozwój, jest progres.
E, Czyli gdybyśmy mogli tak trochę to zawęzić, czego szukają młodzi w Kościele?
Mm. Myślę, że młodzi szukają przyjęcia, myślę, że młodzi szukają relacji, myślę, że młodzi szukają czegoś, co jest właśnie też, też atrakcyjne. Myślę, że młodzi szukają autentyczności, nie? Tego, co jest prawdziwe i nie tego, co jest sztywne, ale tego, co, co naprawdę coś konkretnego wnosi właśnie też w ich życie, nie?
E, Tu mówimy o młodzieży, która jest w Kościele, a co z tą, której w tym Kościele nie ma?
Mm.
Jak księża, jak ksiądz stara się dotrzeć do tych, którzy jeszcze nie poznali tej autentyczności?
Tak, tak. Znaczy się wyrabiamy różne takie narzędzia, nie? Różne narzędzia, które mogą być, można powiedzieć, takim pewnym starterem, nie? Czyli y, mamy na przykład kurs młodzieżowy Eureka, który jest w ogóle totalnym początkiem i który jest robiony no bardzo też atrakcyjnie. Nie, nie chcę tam zdradzać szczegółów, żeby nie spoilerować, ale y, no jest dużo takich elementów, takich zaskoczeń, takiego wow. To nie jest to, że ktoś wychodzi teraz i gada przez godzinę, tylko robi się różne dynamiki, robi się różne takie rzeczy, które są właśnie ciekawe, które mogą inspirować, nie? Staramy się właśnie działać dobrze w mediach społecznościowych, żeby trafiało to też po prostu do młodych, żeby oni wiedzieli. Staramy się chodzić też na przykład po szkołach, żeby młodych zaprosić, zachęcić, tych, którzy, którzy chcą. I staramy się to robić też w taki naprawdę bardzo przyzwoity, atrakcyjny sposób, żeby młodzi zobaczyli, że to jest ekstra. Teraz mieliśmy ewangelizację akurat u mnie w szkole, w liceum. No i jak pytałem młodych, jakie ich wrażenia, maturzyści mówili, bardzo fajnie, bo ci młodzi byli autentyczni. I oni też lubią młodych słuchać. Nie tak, że ktoś im narzuca coś z góry, tylko świadectwo. Nie, ja widzę, że dla młodych kluczową sprawą jest kwestia świadectwa, nie? Czyli tego, co ja osobiście doświadczyłem, w jaki sposób ja osobiście spotkałem Boga, w jaki sposób ja doświadczam Kościoła. Nie, że naprawdę ci młodzi, myślę, że ma, wielu z nich ma fantastyczny obraz Kościoła. Nie dlaczego? Bo w nim działa, bo doświadcza tam wiele dobra i wielu młodych nie ma takiego obrazu, bo jakby nie weszli, nie weszli do tej rzeki, nie, nie poznali, nie poznali tego, no więc staramy się właśnie różne kursy, różne zaproszenia, czasami też wiadomo, w tym jest jakieś jedzonko, nie żeby był taki, taki jakiś haczyk, dobry element, jakaś pizza, nie tyle, żeby przekupować, tylko żeby dać takie, taki początek, nie? Początek, przyjdźcie, zobaczcie, no przecież to jest niezobowiązujące, nie? Przyjdziesz i może, to, może cię to chyci, a jak nie, no to przynajmniej spróbowałeś, jakby nic na tym nie tracisz, nie?
To skąd to się, skąd to się bierze? Polska jest krajem chrześcijańskim, więc skąd, dlaczego tyle młodzieży jakby nadal nie poznało tej autentyczności?
Jest.
Gdzie leży problem?
Mm. No właśnie, ja myślę, że właśnie w tej autentyczności, że To, co mnie na przykład porwało w życiu, to mnie porwało, ja chodziłem do kościoła przez całe moje życie. Co niedzielę byłem w kościele, ale moja wiara była taka, no chodziłem z tradycji, nie było tam czegoś więcej. I mnie porwał świadek, czyli osoba, która przyszła do szkoły, ja byłem wtedy w drugiej liceum, powiedziała świadectwo, że była osobą niewierzącą, że miał taki po prostu konkretny sen, gdzie mu się przyśnił wtedy diabeł, który wyrwał jego serce. On powiedział, Bóg jest miłością. Kiedy wstał, zaczął się modlić. Zaczął się modlić. Po kilku dniach wylądował tam u księdza. Ten ksiądz mu zaproponował spowiedź. On pojechał na rekolekcję później i się całkowicie przemienił i zaczął chodzić po szkołach. I kiedy ja go słuchałem jako młody człowiek osiemnastoletni, to mnie to porwało. Ja miałem coś takiego, że tyle razy właśnie słyszałem o tym, że Bóg jest miłością, że Bóg jest bliski, ale chyba nigdy tego nie doświadczyłem. Tak, tak jakoś mocno, tak jakoś, żeby to wpłynęło na moje życie. No i dlatego też pojechałem na rekolekcję i dopiero tam, można powiedzieć, poznałem Pana Boga, nie? Poznałem, doświadczyłem bardzo mocno Boga jako Ojca, doświadczyłem Jego miłości, doświadczyłem bliskości w trakcie modlitwy. Pamiętam, że ciary przeszły mnie przez całe ciało. No było to dla mnie spotkanie Boga wręcz takie namacalne, tak jakbym był naprawdę w ramionach, w ramionach Ojca. To było mocne. Więc co się wydarzyło? Poznałem człowieka. I co ten człowiek później zrobił? Kiedy ja tego doświadczyłem, on się mną zaopiekował. To znaczy on pytał, jak tam po rekolekcjach i my dziennie chodziliśmy gdzieś tam na jakieś różne spacery. On był piłkarzem, ja też grałem w piłę, nie? Więc w ogóle chodziliśmy na boisko, yy, robiliśmy różne rzeczy. Nawet do tego stopnia do księży chodziliśmy, zapraszaliśmy ich na różne wydarzenia. Yy, jak tam spotykaliśmy kogoś na ulicy, opowiadaliśmy o Bogu. Ja w szkole ciągle gadałem po prostu o Panu Bogu, więc już, yy, no dlaczego? Dlatego, że to było tak silne doświadczenie, nie? Silne doświadczenie spotkania Boga, że nie sposób by było o tym nie mówić. I ja miałem taką łatwość po prostu w mówieniu o tym. My później mieliśmy nawet tak, że właśnie budowanie środowiska. To jest bardzo też ważne, budowanie środowiska, czyli mm, pamiętam na Pszczyńskiej, właśnie w Gliwicach, y, tam dwie osoby od nas mieszkały, dwie dziewczyny, które już po prostu pracowały i tam co niedzielę można było przyjechać i się gromadzić. I myśmy się gromadzili w trzydzieści, w czterdzieści osób. Dziewczyny robiły sałatki, nie? E, przychodziło się, jakaś kawa, herbata, dobre rozmowy. E, często później czy modliliśmy się różaniec, czy braliśmy gitarę, uwielbialiśmy Boga. E, często ksiądz do nas też zaglądał. Relacje, relacje, kontakt, nie? To było świetne. I myśmy co niedzielę później tu raz do Żywca pojechaliśmy, tu do Czernej, tu do Pszczyny i y, braliśmy koce, braliśmy jakąś piłkę do siatkówki, sałatki, <laughs> coś tam na ząb zawsze. I, i to się działo. I ja zobaczyłem, wow, wow, że to jest, to jest naprawdę piękne, nie? Że to jest atrakcyjne, co chwilę jakieś wydarzenia. Później zaczęliśmy jakieś pantomimy robić, to ja pamiętam, grałem rolę Pana Jezusa. <laughs> No więc i pojechaliśmy gdzieś tam do Częstochowy, czy na jakieś rekolekcje tu w Gliwicach, nie? Tutaj ta pantomima, przy okazji no kontakt nasz, robiliśmy dużo rzeczy. Młodzi potrzebują działać, nie? Młodzi potrzebują działać. Oni przyjdą, ale później jak znajdą coś dla siebie, coś mogą robić, to oni się w tym super ekstra czują, więc staramy się też właśnie ich wciągać, nie? Że ty zrobisz to, słuchaj, ty będziesz robił zdjęcia, ty zajmiesz się po prostu, ty będziesz robił filmiki, takie shorty będziesz robił, a ty, okej, ty przygotowujesz to i to, ty plastycznie to chycisz, nie? A ty będziesz animatorem, będziesz prowadził grupę, a ciebie puścimy na alfę i ty będziesz tam prowadził, a ty bierzmowańców będziesz prowadził, nie? I młodzi później... Mm, mają zadanie, mają się też czym dzielić. Ty powiesz świadectwo, nie? A ludzie później fajnie, bo zapraszają, jak coś dobrze działa, to później ludzie zapraszają i jest taka przestrzeń po prostu dla młodych, gdzie oni mogą, wiecie, mm, gdzie oni mogą się pokazać, gdzie oni mogą działać, nie? To jest, to jest mocne.
Czyli poczucie odpowiedzialności i wspólnota.
Mm. Tak.
A co rozumie ksiądz z tej drugiej strony poprzez tak zwaną trudną młodzież?
Mm. Co rozumiem, w sensie, no wiem, że wielu młodych ma też trudne doświadczenie, nie? Doświadczenie czy to właśnie z domu, gdzie pochodzą też z rodzin dysfunkcyjnych, ale tak właściwie, no nie wiem, może dlatego, że moje doświadczenie życia jest takie nieklasyczne, to znaczy, że ja swój taki okres buntu też miałem, także ja mam jakieś takie pełne zrozumienie, nie? Może przez to, że będąc w seminarium ja też przez sześć lat chodziłem do domu dziecka, tam byliśmy właśnie zaangażowani, nie? No to jakby kocham, kocham też tą trudną młodzież, trudną młodzież. No nawet nie patrzę na nich tak, że są, że są trudni, nie? Traktuję ich jak każdą inną młodzież, nie? Tylko po prostu mam świadomość tego, że potrzebują konkretnego uzdrowienia w pewnych sferach, nie? Że potrzebują konkretnego też dotyku Pana Boga, że potrzebują towarzyszenia. To, co my się staramy właśnie ukształtować u nas, animatorów, starszych, nie? To jest towarzyszenie. Że chcemy młodym towarzyszyć, nie? Chcemy być po prostu z nimi. Staramy się też jakoś tam nawiązywać kontakt też z rodzicami, żeby to było takie wspólne też oddziaływanie, nie? Jeżeli jest oczywiście do tego, do tego pole. Więc jakoś tak nigdy nie patrzę na młodzież, żeby była jakaś taka trudna. Wręcz mnie to mm, skręca, jak tak słyszę, jak ktoś mówi po prostu oceniająco, że ta młodzież jest trudna. No nie, no, no nie jest tak, nie? W sensie jak, jak nie poznasz, to jest takie, mm, takie generalizujące, nie? Takie oceniające, więc jakoś tak nigdy z tej perspektywy nie patrzę. A jak są osoby właśnie, które niosą jakiś taki po prostu trud, no staramy się towarzyszyć. Teraz akurat też fajnie w naszych Youngach będzie spotkanie. Mocno zwracam uwagę też na formację oprócz duchowej, na formację ludzką i na formację też taką e, Psychologiczną, nie? I dlatego też robimy różne warsztaty, nie? Zapraszamy też osoby, które siedzą właśnie w psychologii, nie? W psychoterapii, żeby one mogły też pewne rzeczy po prostu powiedzieć młodym i widzimy, że to jest ważne, bo młodzi są poranieni, niejednokrotnie są skaleczeni, więc no, staramy się po prostu im pomagać z tego, z tego też wychodzić, jakoś się złapać. Niejednokrotnie jak widzimy, że ktoś by bardzo potrzebował, no to mamy też miejsca, gdzie możemy odesłać właśnie też na terapię, żeby pewne rzeczy też przepracować, nie? Bo my jako grupa właśnie przy kościele, no głównie dbamy też o ten rozwój ducha, nie? Ale wiadomo, że człowiek jest integralny, nie? Jest cały, więc staramy się też po prostu skorzystać z pomocy specjalistów. No nasza liderka jest, jest pedagogiem, nie? Więc to też jest akurat fajne, bo ma narzędzie, ma bardzo dużą wiedzę, jest w ogóle bardzo, bardzo mądrą osobą. Nasi animatorzy to też są osoby, które no, są dobre, są kompetentne, nie? I jakby no, przez to możemy też, myślę, młodym jakoś tam dobrze, skutecznie służyć, nie? Zająć się, rozpoznawać ich potrzeby, rozpoznawać ich, ich braki i po prostu towarzyszyć.
To wszystko, o czym ksiądz wspomniał, jest piękne, jest ważne, abyśmy to powiedzieli na głos, abyśmy my wszyscy mieli tego świadomość.
Mm.
Ale jak ten młody człowiek ma znaleźć księży? Jak, czy księża wychodzą do tych młodych? No bo wiemy, że, że mają księża Kościół, takie środki, osoby, wsparcie.
Mm. Mm.
Tylko że często dla tego młodego człowieka to nie jest oczywisty krok, który wykonują. Nie idą od razu prosto do kościoła, kiedy coś, coś złego się dzieje.
Tak, tak, tak. Mm.
Więc jak możemy tutaj, co księża starają się robić, aby dla młodych to był bardziej naturalny krok?
Mm. No, takie dwie rzeczy, które mi przychodzą na myśl, to po pierwsze mamy naszych młodych yy, i może czasami właśnie mm, temu młodemu człowiekowi łatwiej porozmawiać z tym młodym, a ten młody może go y, odesłać, nie? Czyli fajnie, czyli żeby oni wchodzili właśnie w różne środowiska i żeby też tam, można powiedzieć, właśnie działali i mogli też odsyłać. A druga sprawa, tak sobie myślę, bo młodym jest często nawet lepiej czasami coś napisać, łatwiej, nie? Bo nie mają odwagi i takie nasze działanie, na przykład jako kościoła, jako księży w mediach społecznościowych, myślę, że to się odnosi też z takim naprawdę, z dużą skutecznością i rezultatem, nie? Ja mam sytuację, bo też tam coś działam w tych mediach społecznościowych, że ktoś czasami napisał, nie był cztery lata w spowiedzi, czy może przyjechać, nie? Ja mówię, oczywiście, że tak, byliśmy umówieni, przyjechał ktoś, czy młody człowiek, gdzieś tam jakiś taki dylemat. Mam wrażenie, że łatwiej im wtedy jest napisać, a jak my jesteśmy też tam dostępni, to jest ekstra. Ja na przykład bardzo nie lubię zbyt długo pisać, bo ja wolę porozmawiać z człowiekiem, ale jakby to, że załóżmy jestem na Instagramie, że jestem dostępny na Messengerze, ktoś może napisać i przez to możemy się umówić i to też działa po prostu yy, skutecznie, nie? To też działa skutecznie. No i staramy się cały czas, cały czas wychodzić, nie? Staramy się być tam, gdzie są młodzi. No młodzi są, dzisiaj widzimy telefony, nie? Są w mediach społecznościowych, więc to jest, to jest dobre, dobre narzędzie, żeby być z nimi, żeby ich łapać, żeby im coś proponować, nie?
To na zakończenie tej naszej rozmowy, gdybym mogła prosić księdza o przekazanie młodym jakichś, jakichś słów otuchy, wsparcia, albo też dla rodziców, którzy, którzy sobie nie radzą ze swoimi dziećmi.
Mm. Mhm. Mm. No więc do młodych chciałbym powiedzieć, że słuchajcie, Jezus jest zawsze po twojej stronie i On nigdy nie liczy twoich upadków. I On jest pierwszy, który jest tym, żeby cię po prostu podnieść. Jesteś dla Niego ważny, jesteś dla Niego istotny. I On naprawdę chce się z tobą spotkać, z tobą prawdziwym, autentycznym, bez jakiejkolwiek maski, że ty naprawdę nie musisz nikogo udawać. Jezus chce ciebie takim, jakim ty jesteś. I bardzo cię zachęcam, jeżeli właśnie chciałbyś jakoś tak mocniej przylgnąć, zapraszamy też tutaj, jeżeli jesteś z Rybnika bądź gdzieś tutaj niedaleko. Też mamy spotkanie, więc to może być dla ciebie zawsze jakieś takie pole do wzrostu. A ciebie, kochany rodzicu, bardzo dziękuję ci w ogóle za cały trud, za twoje zaangażowanie, które wkładasz, jeżeli chodzi o twój kontakt właśnie z dzieckiem. I bardzo też zapraszam do tego, co my odkrywamy, żeby im towarzyszyć, żeby, no, żeby rozumieć ich potrzeby, żeby ich słuchać, żeby nie starać się po prostu oceniać bądź narzucać im czegoś od góry, ale żeby ich spotkać, żeby spotkać się z tym, co oni mają w sercu, żeby tego nie oceniać. Oni są naprawdę, o czym też wiecie, oni są dla nas skarbami, oni są diamentami i chcemy oczywiście te diamenty szlifować. Amen.
Tak, zatem e, warto szukać pomocy, warto o tę pomoc prosić i warto wiedzieć, że Kościół e, ma ofertę i dla tych starszych babci, które często widzimy w Kościele na pierwszy rzut oka, ale także i dla młodych, dla całych rodzin. E, Na tym kończymy dzisiejszą rozmowę. Moim i Państwa gościem był ksiądz Adrian Chojnicki. Księże, bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Sama radość. <laughs>
<laughs> Państwu za uwagę i do zobaczenia.
Pozdrawiam.